Siemandero, to ja, doktor, i witam w kolejnym filmie z Forza Horizon 5 i oczywiście z kolejnego zadania z nowej playlisty festiwalowej, a jest nim zadanie fotograficzne. Oczywiście banalnie proste, a w ogóle jeszcze moment. Jesteśmy na tutaj ulicznej scenie, przystanek Horizon. Z poprzedniego filmu na tym przystanku tutaj kończyliśmy i tu się znajduje skarb, więc zapraszam do mojego innego filmu, jeżeli ktoś ma problem ze znalezieniem skarbu, a teraz robimy zadanie właśnie fotograficzne, więc daleko nie musimy jechać. Mamy tutaj tak, wyzwanie fotograficzne Street Scene. Sfotografuj Renault Megane R26R z roku 2008 na przystanku festiwalowym sceny ulicznej Horizon. I mamy dokładnie pokazane, jakie auto i w którym miejscu, tak? Więc no banalnie proste zadanie. Bierzemy sobie Renóweczkę. Gdzie ona tutaj będzie? Renault. I bierzemy dokładnie tą Megankę R26R, 2008 rok, to jest to samo co tutaj, tylko ja mam zmienione malowanie, więc sobie wsiadamy w furę i podjeżdżamy jeszcze raz na przystanek, bo nas zrespi na ulicy. No nie wierzę, ale pech. Jeszcze mi przywalił w dupsko jakiś Dodge Viper. Chciałem sobie tu wycofać i wjechać. I znowu szkoda, że nie ma nocy, bo byśmy mieli fajne zdjęcie. No w ogóle teraz to będzie zdjęcie pod słońce, no ale nie szkodzi. Dobra, robimy koła, skręcamy, robimy zdjęcie i zaliczamy zadanie. Proszę bardzo, mamy scenę, mamy furę, klikamy. Renault Megane zaliczone i zdjęcie zrobione na scenie ulicznej zaliczone. Także to... A, jeszcze moment, no wyjdziemy, zobaczymy, czy nam zaliczyło. Bo to różnie bywa, nie? Dobra, znowu nie mam informacji, wejdziemy sobie w playlistę. No i zadanie zaliczone, także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę, jak nie pomogłem, a jesteś moim <laughs> widzem, także też zostaw łapkę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, strzałeczka i do następnego, cześć!